Dzień dobry, Sabina Górska, stacja IITD. Moim dzisiejszym gościem jest pan doktor habilitowany Tomasz Goszczyński z Laboratorium Chemii Biomedycznej. Witaj, Tomasz.
Cześć, Sabina.
Tomasz, chciałabym z Tobą dzisiaj porozmawiać o związkach boru, które mogą być wykorzystywane w opracowaniu nowych i nowoczesnych leków. Bor to taki dosyć rzadko występujący pierwiastek w lekach. Skąd w ogóle pomysł i dlaczego na zastosowanie związków boru?
Rzeczywiście słuszna uwaga, bor, mało o nim słyszymy, w lekach, w cząsteczkach leków pojawia się stosunkowo rzadko, ale są leki na rynku, które zawierają pojedyncze atomy boru. Natomiast to, na czym ja bym chciał się skupić, to na strukturach bardziej złożonych, borowych, bardziej złożonych strukturach, takich właśnie, które możemy sobie tutaj zaobserwować, czyli są to takie przestrzenne struktury o symetrii dwudziestościennej, bo te nas najbardziej interesują, zawierające w swojej strukturze bor, wodór, ewentualnie węgiel i czasami mogą skompleksować jeszcze atom metalu. Skąd pomysł na tego typu związki w kontekście leków czy chemii medycznej? Przyroda nie zna tego typu połączeń. Te struktury są obce dla komórek, dla żywych organizmów, dla systemów sygnałowych, biologicznych systemów sygnałowych opartych o cząsteczki organiczne.
Czy to znaczy, że nie są rozpoznawalne w taki tradycyjny sposób?
Na pewno nie są rozpoznawalne w tradycyjny sposób. Tak? W życiu mamy, na poziomie molekularnym, mamy do czynienia głównie ze związkami węgla, które tworzą struktury łańcuchowe bądź pierścieniowe. One oczywiście mogą formować różne kształty przestrzenne, ale na poziomie molekularnym mamy do czynienia z łańcuchami, z płaskimi pierścieniami. Natomiast to, co odróżnia klastery boru, no bo tak one się nazywają, te struktury, to jest to, że na poziomie molekularnym mamy do czynienia już ze strukturą przestrzenną. Jest to podstawowa rzecz odróżniająca klastery boru od znanych struktur organicznych. I czy to może być rozpoznawalne przez na przykład szlaki enzymatyczne obecne w żywych organizmach? No tego do końca nie wiemy, ponieważ te związki są cały czas na etapie takich podstawowych badań, więc dowiadujemy się, w jakie interakcje one wchodzą, te związki jeżeli chodzi o organizmy żywe i w ogóle szlaki organiczne, ale już po samej budowie wiemy, że jest to coś zupełnie innego.
Tomasz, a jakie właściwości fizykochemiczne posiadają takie klastry boru, te związki boru?
No przede wszystkim są to struktury niezwykle stabilne. Stabilne pod względem chemicznym, stabilne również pod względem biologicznym. Do tej pory żaden system biologiczny, system enzymatyczny nie został opisany, który mógłby cokolwiek z tą strukturą zrobić, więc one są stabilne. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o oddziaływania w przyrodzie, kluczowe są oddziaływania wodorowe, prawda? One uczestniczą w formowaniu struktury białek, kwasów nukleinowych. One są kluczowe dla życia. Jeżeli weźmiemy pod uwagę klastery boru, mamy tutaj możliwość tworzenia wiązań diwodorowych, czegoś troszeczkę innego, ale o podobnej energii oddziaływania. W związku z tym te związki mogą wchodzić w interakcję no, ze strukturami biologicznymi, ale natura tych interakcji jest troszeczkę inna niż interakcji cząsteczek czysto organicznych.
Tomasz, skąd w ogóle pomysł na to, żeby wykorzystywać klastery boru, związki boru w opracowaniu leków?
Tak jak powiedzieliśmy o ich właściwościach fizykochemicznych, że są dość nietypowe, w związku z tym jest pomysł, żeby tego typu struktury włączyć albo wykorzystać no, w celach terapeutycznych. Tak? Jeżeli mamy do czynienia z czymś stabilnym biologicznie, z czymś, co oddziałuje w sposób inny, możemy uzyskać jakieś nowatorskie, nowe efekty biologiczne, które nie są osiągalne w przypadku zastosowania cząsteczek organicznych. Tak? Sama struktura przestrzenna już daje możliwości oddziaływania na przykład z białkami w inny, wielotorowy sposób. Tak? W związku z tym możemy uzyskać dodatkowe benefity z wykorzystania klasterów boru, ale oczywiście, tak jak na wstępie powiedzieliśmy, wykorzystanie, związki są znane od lat 50. tego typu struktury dwudziestościenne, natomiast ich właściwości biologiczne są opisywane, powiedzmy, tak szczegółowo dopiero w ostatniej dekadzie, tak? Czyli o ich właściwościach biologicznych wciąż niewiele wiemy, ale informacje, które powoli zdobywamy, skłaniają nas do takich przypuszczeń, że mogą być to struktury bardzo użyteczne do projektowania, do tworzenia, do syntezy nowych substancji terapeutycznych ogólnie.
Ogólnie, ale mówisz o tych właściwościach biologicznych, że niewiele wiemy, ale coś wiemy, tak? W jakim kierunku zmierza, w jakim kierunku to się rozwija?
Powiedzieliśmy troszeczkę o właściwościach fizykochemicznych. Tak, rzeczywiście nasza wiedza dotycząca właściwości biologicznych jest ograniczona, staramy się ją powiększać, ale mając wiedzę na temat właściwości fizykochemicznych, już możemy pewne rzeczy przewidywać. Tak? Jeżeli ta struktura Jest biologicznie odporna, tak? Mechanizmy występujące w żywych organizmach właściwie nie do końca wiedzą, co mają z taką strukturą zrobić. W związku z tym włączenie tego typu układu do znanych substancji biologicznie aktywnych, na przykład aktywnych wobec patogennych bakterii, może spowodować, że tego typu bakterie będą miały problem z wytworzeniem oporności na taką cząsteczkę zawierającą w swojej strukturze klaster boru. No w związku z tym, wykorzystując taką jedną ze strategii, czyli wkładając, przyłączając do znanej, aktywnej biologicznie struktury organicznej taki nieorganiczny klaster, możemy się spodziewać, że ograniczymy bądź w idealnym przypadku wyeliminujemy problem lekooporności. Oczywiście to są takie wielkie słowa, prawda? Cały czas to badamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale w tym kierunku to jest interesujący kierunek, który może się okazać skuteczny.
Okej, czyli możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że mamy na przykład antybiotyk, jesteśmy oporni na dany antybiotyk, tak znaczy my oporni. Bakterie, które gdzieś zaatakowały nasz organizm, są oporne na dany antybiotyk i ten antybiotyk łączymy powiedzmy z takimi klastrami boru i może się okazać tak, że te bakterie stracą poprzez to, że nie rozpoznają, że dla nich jest to coś obcego, ta struktura klastru boru jest dla nich to coś obcego i stracą tą oporność.
Tak, dokładnie. Do tego dążymy w naszych badaniach, czyli chcemy sprawdzić, czy rzeczywiście ta hipoteza, o której powiedziałaś, jest skuteczna w momencie, kiedy będziemy mieli antybiotyk zmodyfikowany za pomocą takiej przestrzennej struktury i zachowamy jego właściwości antybiotyczne, to interesuje nas, czy obecność tego klastera zmyli tą bakterię, tak, że ten antybiotyk będzie działał, czyli że bakteria, która ma wykształconą oporność na dany antybiotyk, na taki koniugat zawierający klaster boru już nie będzie miała, bądź nie będzie w stanie wytworzyć tej lekooporności, co byłoby właśnie ciekawe z punktu widzenia takiego epidemiologicznego, no ponieważ bakterie, żywe organizmy, one my próbujemy je zniszczyć antybiotykami, ale one się bronią, więc wytwarzają na różne sposoby elementy obronne, więc ten element może im to utrudnić bądź wręcz uniemożliwić. No ale tutaj nie wiemy tego jeszcze na pewno, tak? Prowadziliśmy badania z wykorzystaniem pochodnych klasterów boru i testowaliśmy je na bakteriach i na grzybach patogennych.
które wykazują różnorakie oporności na różne stosowane obecnie antybiotyki. I rzeczywiście tego typu wstępne badania pokazały, że na panelu powiedzmy 100 różnych szczepów bakteryjnych mamy do czynienia z różną opornością na różne antybiotyki, na różne cząsteczki organiczne. Natomiast w przypadku zastosowania układu zawierającego klaster boru nie obserwowaliśmy tej oporności, czyli tego typu struktury były aktywne, miały aktywność przeciwbakteryjną w stosunku do wszystkich szczepów, niezależnie od tego, niezależnie od profilu oporności, który charakteryzował dany szczep. Więc to jest obiecujące.
Jest to wszystko niezmiernie interesujące. Powiedz, czy takie struktury, te klastry boru, czy one mają jakieś same w sobie właściwości biologiczne?
I to jest bardzo ciekawe pytanie, dlatego, bo mamy tutaj do czynienia z olbrzymią różnorodnością. Tego typu struktura składająca się z atomów boru i wodoru tylko jest stosunkowo obojętna dla organizmów żywych, ale wystarczy drobna modyfikacja jednego z tych wierzchołków, czyli dołożenie tutaj, wytworzenie wiązania chemicznego i dołożenie jakiejś drobnej części organicznej i okazuje się, że jesteśmy w stanie drastycznie właściwości biologiczne takiego układu zmienić. W związku z tym dążę do tego, żeby pokazać, że taka stosunkowo prosta struktura niesie ze sobą bardzo szerokie możliwości modyfikacji, a co za tym idzie, zmiany jej właściwości biologicznych. Proszę zauważyć, że na takiej prostej strukturze mamy 12 wierzchołków możliwych do modyfikacji. Oczywiście chemicznie nie jest to takie proste, żebyśmy mogli selektywnie sobie wybierać, który i jak chcemy zmodyfikować. No są tutaj pewne wyzwania chemiczne, ale są pewne możliwości, które można wykorzystać. Natomiast z punktu widzenia biologicznego widzimy olbrzymią różnicę w aktywności biologicznej w zależności od modyfikacji poszczególnych atomów boru. Daje to o tyle szerokie możliwości, że możemy uzyskać związki, które są obojętne na przykład dla komórek eukariotycznych, a niekoniecznie takie obojętne dla komórek prokariotycznych, czyli to, o czym mówiliśmy do tej pory w kwestii antybiotyków, antybiotykoterapii. Wydaje się, że ten kierunek niesie za sobą olbrzymi potencjał. Tak? Mamy bardzo duże możliwości syntetyczne, chemiczne, mamy możliwości otrzymywania szerokiego panelu związków o bardzo zróżnicowanych i wręcz wybiórczych właściwościach biologicznych.
Powiedziałeś o tym, że eukarioty, prokarioty, że dla jednych to może być nierozpoznawalne, dla innych może być rozpoznawalne. A co gdy mamy na przykład taką sytuację, że nasz organizm atakuje nowotwór?
Sytuacja jest o tyle trudna, że poznajemy te właściwości. Tak, rzeczywiście, możemy stwierdzić, że dana modyfikacja wpływa na aktywność biologiczną w stosunku do danego typu komórek, tak? Ale mechanizm ciągle jest dla nas tajemnicą. Mamy jedynie poszlaki, nie wiemy, jaki jest mechanizm tych aktywności. Działamy troszeczkę po omacku, rzeczywiście, czyli syntezując nowe pochodne tego typu struktur, widzimy zmiany biologiczne, ale jeszcze nie do końca wiemy, co jest źródłem tych zmian. Także jeżeli wyobrazimy sobie komórki nowotworowe, również istnieje tutaj szansa wykorzystania tego typu struktur. Na podobnej zasadzie jak w przypadku bakterii, tak? Ta struktura może spowodować, że lekooporność komórek nowotworowych, która też jest olbrzymim problemem, może zostać w jakiś sposób ograniczona, ale w tym przypadku jeszcze naprawdę sporo badań musimy wykonać, szczególnie badań mechanistycznych, żeby poznać, w jakich szlakach, w jakich układach biologicznych tego typu struktura bierze udział i ma znaczenie. Wtedy będziemy w stanie bardziej świadomie projektować tego typu struktury nakierowane na określony proces biologiczny, tak żeby uzyskać zadowalający nas efekt terapeutyczny.
Przed Wami jeszcze wiele wyzwań, ale mam nadzieję, że właśnie dzięki prowadzonym przez Was badaniom jest szansa, że te związki boru, które do tej pory rzadko były wykorzystywane w kontekście opracowania leków, właśnie będą stanowić może przełom przy opracowaniu nowych terapii, jak wspomniałeś, przy tej lekooporności.
Tak, trzeba zauważyć, że to nie jest tylko i wyłącznie nasz wkład. Jest wiele grup w Europie i na świecie, które zajmują się badaniem klasterów boru, również w kontekście biologicznym. Ale tak jak wcześniej powiedzieliśmy, chemia tych układów jest na tyle różnorodna i stwarza tak duże możliwości, że jest to naprawdę olbrzymi obszar do zagospodarowania. Także ja ze swojej strony tylko zachęcam wszystkich zainteresowanych ciekawą chemią i właściwie nie tylko chemią, a badaniami takimi multidyscyplinarnymi, czyli chemią w połączeniu z biologią i z wyjściem takim terapeutycznym, no bo jest to olbrzymi obszar do zagospodarowania, olbrzymi i ciekawy obszar do zagospodarowania.
Dziękuję, Tomasz, za spotkanie. Dziękuję Państwu za uwagę. Wszystkich, którzy są zainteresowani klastrami boru, zapraszam do kontaktu do doktora habilitowanego Tomasza Goszczyńskiego.
Dziękuję bardzo.